Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzisiaj zabiorę Cię w miejsce, które z pozoru brzmi jak science fiction, ale dzisiaj będzie wyjątkowo praktycznie. Tematem są równoległe rzeczywistości, ale nie w kontekście filmów Marvela, tylko Twojego życia, tu i teraz. Więc na chwilę zapomnij o ezoteryce, o mistycznych opowieściach, o fantastyce i skupmy się na tym, jak zrozumienie idei równoległych rzeczywistości może pomóc Ci w codziennych wyborach, w pracy z celami, z tożsamością i w tworzeniu zmian. Bo równoległe rzeczywistości to nie tylko teoria, to jest podejście, które możesz zastosować tu i teraz, aby zacząć myśleć, czuć i działać zupełnie inaczej. Brzmi ciekawie? To zaczynajmy. Zacznijmy od podstaw. Wyobraź sobie, że każda decyzja, każde słowo, każda emocja, którą przeżywasz, to skrzyżowanie. W każdej chwili, w każdej sekundzie istnieją różne wersje ciebie, które mogłyby się wydarzyć. Na przykład człowiek, który powiedział tak zamiast nie. Człowiek, który zareagował spokojem zamiast złością. Człowiek, który poszedł na rozmowę kwalifikacyjną. Albo jednak nie poszedł. W fizyce kwantowej istnieje koncepcja tak zwanych wieloświatów. Mówi ona, że każda możliwość staje się rzeczywistością w innym wszechświecie. Ale my dzisiaj nie będziemy wchodzić w fizykę kwantową, tylko w twoją codzienność. Równoległe rzeczywistości to różne wersje ciebie, które są dostępne, ale wymagają pewnego przestrojenia. Nie musisz przeskakiwać do innego świata. Wystarczy, że zaczniesz myśleć i czuć tak, jak osoba, którą chcesz się stać. A więc zadaj sobie pytanie, jak dziś zachowywałby się mój odpowiednik, który już osiągnął ten cel? Jeśli chcesz być pewniejszy siebie albo pewniejsza siebie, jak ten równoległy ty chodzi, mówi, jak reaguje na krytykę? Jeśli chcesz być osobą spełnioną finansowo, to jak wygląda codzienna rutyna tej osoby? Jak wyglądają jej decyzje, priorytety? Równoległe rzeczywistości nie są poza twoim zasięgiem. One są jak różne fale radiowe i wystarczy, że na jedną z nich się nastroisz. I to właśnie robimy w tym podejściu quantum.
Jest kilka pytań, które bardzo często się pojawiają. Czy to nie jest tylko udawanie? Nie. To nie chodzi o udawanie, tylko o eksperymentowanie z nową wersją siebie. Nie mówimy, już jestem milionerem. Mówimy, co by zrobił dziś człowiek, który wie, że jest na drodze do wolności finansowej. I to jest niby subtelna różnica, ale kluczowa. Kolejne pytanie to, a co jeśli czuję się nieautentycznie? Hmm. To normalne. Twój mózg ma zapisany wzorzec. Na przykład jestem nieśmiały albo nieśmiała. I wszystko, co wykracza poza ten zapis, początkowo będzie dziwne. Ale właśnie tak powstaje nowa tożsamość. Nie ma innej drogi niż praktykowanie nowego ja. Kolejne pytanie, które często się pojawia, to czy wystarczy tylko wyobrażenie? Nie. Samo wyobrażenie to dopiero początek. Potrzebne są działania, emocje i ciało. To dlatego w nowoczesnych podejściach, takich jak Quantum Life Evolution Hypnosis, łączymy wizualizację z konkretnymi doświadczeniami emocjonalnymi i z ciałem, bo dopiero gdy poczujesz wibrację tej wersji siebie, to twoja podświadomość zacznie to przyjmować jako prawdę. A teraz na chwilę zamknij oczy i pomyśl o jednej wersji siebie, tej, która dziś podejmuje lepszą decyzję. Być może to ty, który lub która w końcu zaczyna mówić nie. Albo ty, który lub która publikuje swoją twórczość pomimo lęku. Albo ty, który lub która żyje w spokoju, a nie w napięciu. I zapytaj siebie, jakie emocje czuje ta wersja mnie? Jak wygląda poranek tej wersji mnie? Co ta alternatywna wersja mnie zrobi, kiedy pojawi się jakaś trudność? A następnie zrób coś choćby małego, co zrobiłaby ta nowa, alternatywna wersja ciebie. Zadzwoń, napisz, powiedz. Przejdź się inaczej, oddychaj inaczej. To jest właśnie przełączenie się na nową linię rzeczywistości. Nie poprzez magię, nie poprzez science fiction, nie poprzez ezoterykę, tylko poprzez działanie z nową intencją.
Twoja podświadomość nie rozróżnia pomiędzy naprawdę a intensywnym wyobrażeniem. Ona zapisuje to, co powtarza się z emocją. Więc jeśli stale reagujesz jak ofiara, tworzysz taką wersję siebie. Jeśli przez siedem dni z rzędu robisz rano coś, co robi pewny siebie ty albo pewna siebie ty, to podświadomość zaczyna mówić, aha, to teraz my tacy jesteśmy. Tutaj te siedem dni jest dość umowne, bo każdy do tego podejdzie inaczej. Ale w momencie, kiedy twoja podświadomość zaskoczy i zaczyna automatyzować tę wersję, to zmiana przestaje wymagać dużej siły. Natomiast na początku wymaga świadomego wyboru i powtarzania. Tak więc równoległe rzeczywistości to nie tylko fantastyka. To świadomy wybór wersji siebie, którą zaczynasz ucieleśniać w małych codziennych decyzjach. To podejście pozwala ominąć stagnację, bo nie zadajesz pytania, dlaczego nie mogę się zmienić. Tylko pytasz, która wersja mnie już to potrafi i jak mogę się do niej zbliżyć dzisiaj, teraz. I wiesz co? Ta wersja już istnieje, nie musisz jej tworzyć. Musisz się tylko nauczyć jej słuchać, czuć i wybierać. Jeśli zainteresował Cię ten odcinek, to zostaw komentarz. Podziel się swoją wizją siebie z równoległej rzeczywistości. A ja już dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. I jeszcze raz wielkie dzięki dla wszystkich, którzy zdecydowali się nas wesprzeć. Dzięki. Cześć.